Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad dwadzieścia lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski.
Dzień dobry, przed nami kolejny dzień. Witam Państwa ósmego września. Imieniny obchodzą Adrianna, Maria, Radosław oraz Radosława. Przysłowia na ten dzień: gdy nasiewną jest błękitnie, wtedy pięknie wrzos zakwitnie. Gdy narodzenie Marii pogodne, to będzie tak cztery tygodnie. Jak Najświętszej Maryi Panny urodziny, takie też i imieniny, które obchodzi Maria piętnastego września. Trwa dwieście pięćdziesiąty drugi dzień roku, do końca pozostały sto czternaście dni. Wschód słońca godzina szósta osiemnaście, zachód godzina dziewiętnasta dwadzieścia pięć. Dzień potrwa trzynaście godzin i dziewięć minut. Jest krótszy od najdłuższego o trzy godziny i trzydzieści siedem minut i jest dłuższy od najkrótszego o pięć godzin i dwadzieścia sześć minut. Bardzo dużo dzisiaj świąt, proszę posłuchać. Pierwsze, Dzień Dobrych Wiadomości. Drugie, Międzynarodowy Dzień Alfabetyzacji. Jest również Dzień Marzyciela, Światowy Dzień Fizjoterapii i Światowy Dzień Wellbeingu. Najprościej mówiąc, jest to stan, w którym czujemy się komfortowo, wspaniale. I jeszcze jedno święto, Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Święto znane jest też jako Święto Matki Boskiej Siewnej. Przypada na ósmego września i jest dniem błogosławienia ziarna siewnego i symbolem zamknięcia letniego cyklu upraw rolnych. Po tym dniu według wielowiekowej tradycji zaczynano jesienią orkę i siew zbóż zimowych. Kiedyś w tym dniu przynoszono do kościoła ziarno przeznaczone na jesienny zasiew, a kapłan je błogosławił.
Rolnicy łączyli początek wzrostu z opieką i błogosławieństwem Matki Bożej. Połączenie tych dwóch symboli ma duży sens, ponieważ w chrześcijańskiej symbolice ziarno symboli- symbolizuje związek z chlebem życia, a więc z Eucharystią. A ludzie uważali narodziny Maryi i, ok- i okres czekania na Jezusa za znak rodzenia się wyczekiwanego plonu. Kiedyś w święto patrzono też w niebo i żegnano ostatnie jaskółki słowami: Najświętsza Panna się rodzi, jaskółka odchodzi. A Słowianie mieli swoje święto ósmego i dziewiątego września, które nazywało się Rodzaniec. Był to początek babiego lata. Kobiety modliły się o dobry połóg, zdrowie niemowląt i całej rodziny. ósmego września tysiąc czterysta trzydziestego szóstego roku Michał Ręcki z Reńska, był on również komandorem poznańskich Joanitów, ustąpił z komandorii, czyli przestał być takim zarządcą tej komandorii poznańskiej. W tysiąc pięćset siedemdziesiątym roku miasto Wielichowo płaciło dwie grzywny podwójnego szosu, płaciło również od jednego kotła gorzałki, szesnastu komorników, dwóch rzemieślników, od dwudziestu jeden łanów uprawianych przez mieszczan, od wójta, czyli sołtysa, oraz od jednego młyna korzecznika. Był to młyn wodny napędzany jednym kołem. Chodzi o to, że Wielichowo płaciło takie podatki. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku proboszczem w parafii pod wezwaniem świętej Jadwigi Śląskiej w Wilkowie Polskim jest ksiądz Franciszek Zdrowski. Nie mam, nie znalazłem informacji na temat daty urodzenia, śmierci oraz święceń kapłańskich. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku urodził się Wincenty Haja, fryzjer zamieszkały w okresie międzywojennym w Gradowicach. Został aresztowany przez Niemców dwudziestego dziewiątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Skazany trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku przez Sąd Specjalny z Poznania na posiedzeniu w Lesznie na osiem lat więzienia karnego. Więziony był w Śmiglu, Rawiczu, Koronowie. Zmarł trzynastego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w obozie koncentracyjnym Mauthausen.
ósmego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku Maria Powalisz-Bardońska z Poznania zaprojektowała i wykonała witraż dla kruchty kościoła w Wilkowie Polskim. Dzieło upamiętnia tysiąclecie chrztu Polski. Ten piękny witraż można w kruchcie wilkowskiego kościoła oglądać do dnia dzisiejszego. I kolejna informacja z Wilkowa Polskiego. W dniach ósmego dziewiątego września tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty dziewiąty rok w parafii w Wilkowie Polskim odbyła się wizytacja kanoniczna biskupa poznańskiego księdza Tadeusza Ettera. W związku z decyzją Soboru Watykańskiego drugiego dotyczącą sposobu odprawiania mszy świętej dokonano zmiany w budowie ołtarza. Ksiądz kanonik Tomaszkiewicz, konserwator diecezjalny, zaprojektował tak zwany soborowy ołtarz dostosowany do stylu głównego ołtarza. Wykonał go wraz z ambonką stolarz Schmidt z Brenna. Nowy ołtarz soborowy został poświęcony przez biskupa Ettera. Informacją z parafii wilkowskiej kończę kartkę z kalendarza z ósmego września. Dziękuję Państwu za wysłuchanie i obejrzenie tego odcinka. Czekam na Państwa w kolejnym dniu. Proszę nie zapominać o naszych mediach społecznościowych. Tam kartki z kalendarza, jeśli chodzi o YouTube, ukazują się jako pierwsze. Pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.